Żeby produkować na przykład baterie, potrzebny jest lit, a lit jest wydobywany w skandalicznych warunkach i to na pani nie robi wrażenia?
Strumienia pieniędzy na... Robi na mnie większe wrażenie to, że dzisiaj ropa jest wydobywana i kupowana z Rosji, a niektóre albo w Arabii Saudyjskiej, albo Katar nam sprzedaje, albo firmy arabskie, które teraz są strategicznymi partnerami Orlenu, które ściągają tę ropę na przykład z Indii. Mówi się o tym, że ta ropa kupowana przez Indię jest też ropą rosyjską. Nie wiem, na ile to jest udokumentowane, natomiast mogę sobie wyobrazić, na jakiej podstawie na przykład Saudi Aramco, sprzedając ropę Orlenowi, jest w stanie zaniżać ceny i walczyć z ostatnią konkurencją, która została na rynku, zaniżając ceny paliw, ponieważ właśnie ta ropa jest ściągana z bardzo wątpliwych krajów, z bardzo wątpliwych, które nie mają demokracji, które są dyktaturami, które są agresorami i uzależnienie od takich krajów musi się skończyć. I my musimy mieć elektryfikacja, przejście na zieloną energię, przejście na silniki, na samochody elektryczne, na samochody wodorowe jest właśnie sposobem na to, żeby się uniezależnić od autokratycznych dostawców, takich jak Arabia Saudyjska, Katar albo oby nie, albo ropa kazachska na przykład.